Wow, ja żyję, zaraz czemu mam symbole czwartej Rzeszy na fladze?
Białoruś, jak my dawno się nie widzieliśmy. Zaraz, czemu masz tą flagę?
Bo tak, gdzie Ukraina?
Już dawno podbita, chcesz do niej dołączyć?
Gówno zrobisz, mam sojusz z Polską i Niemcami. Dobra, zwołałem was tutaj, aby poprosić o sojusz militarny. Rosja ostatnio się intensywnie umacnia i najpewniej szykuje inwazję.
Białoruś, jesteśmy przyjaciółmi, więc chętnie podpiszę.
Ja też podpiszę, bo mam drobny problem z Rosją.
I ty myślisz, że Niemcy mi dadzą radę? W 1945 myśleli tak samo.
Mają lepsze uzbrojenie od ciebie, lepiej wytrenowanych żołnierzy i rozgromili większość europejskich państw, czym ty im dorównujesz, Niemcy, Polska teraz.
A wiecie co? Rozmyśliłem się z atakiem.
No i dobrze.